Dzień dobry, jesteśmy po kolejnych zawodach letniej Grand Prix kobiet i mężczyzn. Trwa letnia Grand Prix. Jesteśmy po zawodach w Courchevel. W letniej Grand Prix kobiet konkurs odbył się szóstego sierpnia i ten konkurs wygrała Ursa Bogataj, Słowenka. Na drugim miejscu była Austriaczka Marita Kramer, na trzecim miejscu była Słowenka Nika Kriznar. Nasza Kinga Rajda zajęła miejsce dwudzieste dziewiąte. Są, to są pierwsze punkty Kingi Rajdy w tej edycji letniej Grand Prix i trzymamy kciuki, żeby w następnych zawodach letniej Grand Prix Kinga Rajda i pozostałe nasze zawodniczki zdobywały jak najwięcej punktów. Tymczasem siódmego sierpnia w Courchevel odbyły się także zawody mężczyzn, letniej Grand Prix mężczyzn, które wygrał Stefan Kraft. Na drugim miejscu był Szwajcar Gregor Deschwanden, a na trzecim miejscu był Simon Ammann, także kolejny Szwajcar na podium i Simon Ammann wrócił na podium zawodów najwyższej rangi po tysiąc trzystu dwóch dniach. Także trzymamy kciuki, żeby Simon Ammann jeszcze nie raz, jeszcze nie raz trafił na podium zawodów najwyższej rangi. Ja trzymam kciuki, bo to jest bardzo utytułowany zawodnik i to zwiększa koloryt na pewno skoków narciarskich. A jeśli chodzi o naszych zawodników, nasi zawodnicy Jakub Wolny był piąty, na ósmym miejscu był Maciej Kot, Klemens Murańka był na miejscu dziewiątym, Andrzej Stękała był na miejscu jedenastym, a na miejscu czternastym był Stefan Hula. Także trzymamy kciuki, trzymamy kciuki za kolejne występy w letniej Grand Prix naszych zawodniczek i naszych zawodników. Jesteśmy także po trzeciej rundzie eliminacji do europejskich pucharów w piłce nożnej. Nas do tej pory dotyczyły eliminacje Ligi Mistrzów i Ligi Konferencji. Nie znajdziemy już Legii Warszawa niestety w fazie grupowej Ligi Mistrzów, natomiast dalej Legia Warszawa będzie rywalizowała o Ligę Europy, ale już zapewniła sobie start w fazie grupowej Ligi Konferencji. Oznacza to, że drugi rok z rzędu będziemy mieli nasz klub w fazie grupowej w europejskich pucharach. W Lidze Konferencji nie znajdziemy już niestety w fazie grupowej Śląska Wrocław czy Pogoni Szczecin, ale w dalszym ciągu o fazę grupową rywalizuje Raków Częstochowa. Oznacza to, że wystarczył tylko jeden sezon normalnego rozgrywania naszej ekstraklasy bez podziału na grupę mistrzowską i spadkową, bez tych siedmiu dodatkowych kolejek, żeby nasze kluby już prezentowały się w eliminacjach przyzwoicie. Jeżeli prześledzimy sobie ilość punktów, jakie zdobywały poszczególne federacje, pięćdziesiąt pięć federacji zrzeszonych w UEFA i to, jak prezentowały się kluby, to na te pięćdziesiąt pięć federacji póki co najwięcej punktów, stan na dwunastego sierpnia po tej trzeciej fazie, po tej trzeciej Rundzie eliminacji najwięcej punktów zdobyła Szwecja, a Polska i Chorwacja są na drugim miejscu, także już nasza liga, już nasza liga, nasze kluby prezentują się przyzwoicie w europejskich pucharach i trzymamy kciuki, żeby zdobyły więcej punktów. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.